I witam w następnym odcinku Zagrajmy w Black Mesa. Podejrzewam, że to jest złe. Ale to jest... Nie to. To jest złe. Jezu, co to jest? Ale ładne oczko. Ty, jakie ładne oczko ma. Ładne oczko. Czemu ja zapisuję, to ja nie wiem. Ja cię nie ruszałam. Przesuwamy! Może coś to będzie. Albo i nie, dobra, nic tu nie ma. Mogę tutaj biegać właśnie. Zapomniałam o tym, że wam zademonstrować, jak on biegnie. Ale to chyba nie jest dobry pomysł, żeby biec. Bo coś tu zaraz wyskoczy mi. Nie? Dobra. Tu nic nie ma. To skąd się to wzięło? Dobra. Wejdziemy na górę i coś nas zje. Albo i nie. O! Karton. Dzień dobry. No tutaj nas coś zje. Hello, buddy! O, drabina. Podejrzewam, że będzie jump, jump, jump. Tak jakoś poustawione, że jakbym miała na to wskakiwać. A ja nie chcę na to wskakiwać. Chyba że to będzie, no wiecie, poruszać się. Zamknięte. No bez jaj! Bez jaj! Fuck! Bez... No nie, no przecież ja umrę! Umrę! <laughs> Dobra. No, czemu mi zeskoki? Jest dobrze. Jest dobrze. O, widzę cię tam na dole. Widzę cię, ciebie też widzę. O, nie. Jest dobrze. Tylko gdzie mam w ogóle iść? O, tutaj też jest coś tutaj. Save! Dobra. Save me. You know. Mogę na to wskoczyć? O kurde, mogę na to wskoczyć.
<clears throat> Co ja mam zrobić? A no to ja się nie doskoczę. Chyba że na to mam doskoczyć. Takie moje przeczucie. Teraz! Okej. Okay. Jest dobrze. Jest git, jest majonez wręcz. Dobra. Nie wiem, czy na to mam skakać, czy na to. Okej. Jest okej. Jest okej, jak na razie jest okej. Też może się teraz to szybko zmienić. Jest okej, jest okej, okej, jest! Udało się! Jestem Bogiem! Farba! Ale nie to. Chciałam farbę, to już nie chcę farby. Fok na farbę. Dobra, wyciągnęłam się, możemy kontynuować. <laughs> Dobra, tu są drzwi, ale nie ma kartonów. Hello? Wybady! No to już jest trochę dziwne. Hello! Nie, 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 ała, nie! Won mi stąd! Won mi z dupy! Ty świnio jedna! Ty wredna świnio! Masz w dupę się. Wiedziałam, że tutaj nie może być niczego. Sorry, że tak się klatkuje wszystko, no ale to nie moja wina. Okej, gdzie my jesteśmy? Dobra. Jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu. Co to jest? Co to jest, kurde? Won mi z tymi. Halo? Masz komórkę! What the f... Masz dwa? Dobra, chodź, chodź. I macie jeszcze kolegę. Dobra. Mam nadzieję, że tu będzie jakieś życie. Okej, jest jakaś winda. Tu nic nie ma.
Tutaj również. I tutaj również nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Są kolejne jakieś shut up. Shut up, shut up, shut up. Shut up, shut up. Dobra, tutaj też nic nie ma. Jest tylko winda! Do nieba! A więc jedziemy. Ładna ta winda, naprawdę. Okej. Okej. Trzęsie się, to jest zły, zły znak. Hello! Do widzenia. Hello? <laughs> O życie. A to też się rozwali? Nie. Tam to ktoś jest!
Hello?
Czekajcie, bo tu jest papier do dupy.
Who's there?
Chwila! No co? Ej! Ej! Halo! O! Świetnie, on tam jest. Wyjdę z dziury! Nadchodzę do ciebie! Hello! Everybody! Hello. Widzę cię. Ciebie też. To jest... Chcesz puszkę? Masz puszkę. Smacznego. Ej!
Oh, Gordon. If I had known it was you, I would have let you in.
Aha.
You're heading out there? By yourself? May God have mercy on your soul.
Masz telewizor. Smacznego. Telewizor. Okej. Zdążyłam! Wyłączyć prąd. A ja się tutaj z wami żegnam na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!